Wiesz co, pójdę po pomoc humanitarną.
Nie, nie pójdziesz.
Zaczyna się.
Boję się. Piasek jest już wszędzie. Wydaje się, że przesiąka przez ściany lub sypie się z sufitu.
Мені Марії дали особливу
Sam nie wiem, czy nie pójść na wojnę.
Daj mi mały kawałek chlebka.
Ті, що із Магдали терпко медово
Gęś.
Gęś?
Gęś. Czemu ja nie mogę iść na wojnę?
ноги і трішечки
Ciebie pierwszy żołnierz zastrzeli. Miłość czy przyzwyczajenie? Miłość. Jakie to małe słowo.
Ty żyjesz. Ja żyję. Oboje żyjemy.
Sama. Z dzieckiem.
Pozostali zginęli. Wiozła nieboszczyków nie wiedziała o tym.
Głuchy nie wiedział nic o muzyce i zobaczył ludzi tańczących na weselu i pomyślał, że oszaleli. Tym głuchym byłeś ty. Gdzie jest mój telefon? Gdzie schowałeś mój telefon? Otworzyłam oczy. Jeszcze ciemno, że nic nie widać, a jakby węże syczały.